Tym razem mamy do narysowania wykres funkcji przedziałami liniowymi, określonych w trzech przedziałach. I mamy na podstawie tego wykresu określić jego monotoniczność. No to słuchajcie, spróbujemy to zrobić jak najszybciej, czyli w miarę możliwości, nie robiąc tabelek dla każdego fragmentu. Spróbujemy, jeżeli się uda, narysować go korzystając ze współczynników kierunkowych funkcji i z punktów przecięcia z osią y. I zacznijmy od pierwszej części, czyli od wykresu 1 druga x plus 3 drugie. Zwróćcie uwagę, że nasz współczynnik kierunkowy a jest równy 1 druga, czyli będziemy przemieszczać się o 1 na y i o 2 na x, a nasz wyraz wolny, czyli punkt przecięcia z osią y, jest równy 3 drugie. No i ten wykres będziemy rysować dla wszystkich x-ów należących od minus nieskończoności do jedynki bez jedynki. Czyli zaznaczmy sobie jednostkę. No i zacznijmy od tych trzech drugich. I tak jak mówi współczynnik kierunkowy, idziemy 1 do góry, 2 w prawo, albo w drugą stronę 1 w dół i 2 w lewo. Pamiętając o tym, że ten wykres będzie wykresem dla funkcji w przedziale od minus nieskończoności do jedynki i jest to przedział otwarty przy jedynce. No i mamy pierwszą część wykresu. Druga część wykresu to chyba najprostsza część, bo to funkcja y równa się minus 1, czyli funkcja stała na minus jedynce w przedziale od jedynki do czwórki, czyli pierwszy fragment zamknięty, drugi fragment zamknięty. No i mam fragment funkcji stałej. No i trzeci fragment funkcji, pewnie bym go narysował, gdybym miał więcej miejsca na ekranie. Musiałbym zacząć od minus 7 i poruszać się o 5 w górę i o 1 w prawo, aż dotarłbym do obszaru x-ów większych od 4. Natomiast no nie udało się, więc zrobimy sobie tabelkę. Weźmiemy sobie x-y i weźmiemy kilka x-ów większych od 4. Weźmiemy też czwórkę, pamiętając o tym, że tam będzie przedział otwarty. No i weźmy na przykład piątkę. I myślę, że to wystarczy. No i teraz mamy y. Dla x równego 4 mamy 4 razy 5, 20. 20 minus 7 to jest 13, czyli mamy Czyli jesteśmy gdzieś tutaj, no i tutaj mamy przedział otwarty. Teraz dla piątki mamy 25 minus 7, czyli 18, no to jakoś tam będzie to szło do góry. Dla określenia monotoniczności nie jest to aż takie ważne. No i teraz słuchajcie, teraz najważniejsza rzecz, to mamy określić monotoniczność tej funkcji. No funkcja nie jest monotoniczna. W pierwszym przedziale ona rośnie, w drugim przedziale jest stała, w trzecim przedziale ona rośnie, ale te przedziały nie łączą się ze sobą, więc możemy śmiało powiedzieć, że funkcja nie jest monotoniczna. No i dziękuję Wam bardzo.